Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na przegląd kosmetycznych zestawów świątecznych dostępnych w perfumerii Sephora. Troszeczkę czasu zajęło mi przygotowanie się do tego filmu, po pierwsze dlatego, że czekałam, aż więcej zestawów się pojawi, a po drugie dlatego, że chciałam wszystko dokładnie policzyć i powiedzieć Wam, które zestawy faktycznie się opłacają, ale też które zestawy, pomimo tego, że nie zawsze się opłacają, są najbardziej według mnie ciekawe, interesujące pod względem zawartości. Kilka zestawów mam fizycznie, więc Wam je pokażę. Kupiłam je na wcześniejszych promocjach, no bo martwiłam się, że się szybko wyprzedadzą, dlatego że właśnie są bardzo ciekawe i bardzo opłacalne. Powiem Wam też, które zestawy już sobie zamówiłam, bo ostatnio była promka minus dwadzieścia pięć procent na Single Day na czterdzieści marek, więc stwierdziłam, że to jest fajna okazja, żeby coś jeszcze upolować. Wiadomo, niedługo będzie Black Friday, także też będę polowała, ale niektóre zestawy, takie najfajniejsze zestawy na Black Friday mogą być już wyprzedane. Oczywiście potraktujcie ten film również jako polecajki na Black Friday. Stwierdziłam, że nie będę w tym temacie nagrywać oddzielnego filmu, tylko po prostu opowiem Wam o zestawach świątecznych, bo moim zdaniem zestawy najbardziej się opłacają. Czas przedświąteczny, czas listopadowy, Black Friday to jest w mojej ocenie najlepszy czas na to, żeby właśnie polować na zestawy. Pojedyncze produkty przez cały rok są w jakichś fajnych promocjach, można złapać je z rabatami, a jeśli chodzi o zestawy, no to jak wiadomo są, wyprzedają się i później już nie wracają. Zaczniemy sobie od Anastazji Beverly Hills, no i tutaj pierwszy zestaw Soft Glam Deluxe. Zestawy będą się Wam wyświetlały tutaj. W zestawie mamy pełnowymiarową paletę Soft Glam, pełnowymiarowy tusz do rzęs oraz pełnowymiarowy transparentny żel utrwalający do brwi. Zestaw kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a jego wartość to pięćset pięćdziesiąt sześć złotych i jest to jeden z bardziej opłacalnych makijażowych zestawów dostępnych w tym roku w Sephorze. Także naprawdę super sprawa, klasyczna paleta, piękne kolory, uwielbiam tą paletkę. Mam ją dosyć długo, ale cały czas po nią sięgam. Tusz do rzęs jest ok, może nie jest moim ulubieńcem, ale moim zdaniem jest po prostu w porządku. No i żel do brwi, który również jest moim ulubieńcem. Drugi zestaw to Brow Black Duo i tutaj tak naprawdę mamy część tego pierwszego zestawu, bo w tym zestawie mamy pełnowymiarowy tusz do rzęs oraz pełnowymiarowy żel do brwi. Cena zestawu sto siedemdziesiąt dziewięć, wartość dwieście dziewięćdziesiąt siedem. I myślę, że to jest fajna opcja dla osób, które mają paletkę Soft Glam, ale chciałyby przetestować jakieś kosmetyki od Anastazji. Pamiętajcie, że mówię Wam o cenach regularnych danych zestawów, więc warto sobie w nawiasie wpisać te minus dwadzieścia, może nawet do minus trzydzieści procent na Black Friday. No i wtedy te zestawy są jeszcze bardziej opłacalne. Przechodzimy sobie do Beauty Blendera, no i tutaj mamy jeden fajny zestaw. Gąbeczka Beauty Blender, oczywiście pełnowymiarowa, etui, myjka oraz mydełko. Ja taki zestaw kupowałam chyba na początku tego roku w wersji czarnej. No i powiem Wam, że na wyjazdy bardzo fajnie mi się ten zestaw sprawdził. Tak naprawdę płacimy za Beauty Blender, oczywiście warto sobie doliczyć jakiś tam rabat. No i gratis mamy bardzo porządne etui, mamy fajną podróżną myjkę do gąbek oraz mamy fajne mydełko, które naprawdę jest bardzo wydajne. Także myślę, że zestawik całkiem spoko.
Przechodzimy sobie do marki Benefit, no i tutaj jak co roku mamy tego naprawdę mnóstwo. Benefit z zestawami świątecznymi stoi. Oczywiście wszystkich zestawów Wam w dzisiejszym filmie nie pokażę, postanowiłam, że wybiorę najlepszą siódemkę. W pierwszym zestawie mamy trzy produkty pełnowymiarowe, jest to zestaw stricte do brwi. No i mamy tutaj Gimme Brow Plus, mamy żel utrwalający przezroczysty Brow Setter oraz mamy kredkę Precisely My Brow. Zestaw kosztuje dwieście piętnaście złotych, jeśli chodzi o wartość czterysta trzydzieści siedem. Nie musiałam tego podliczać, bo na stronie Sephory ta wartość jest wpisana i to jest naprawdę super sprawa. Z tego co pamiętam, dostępne są dwa kolory, trójka oraz czwórka. Nie ukrywam, że sama na Black Friday będę na ten zestaw polować. W drugim zestawie mamy pełnowymiarową bazę, pełnowymiarowy tusz do rzęs, pełnowymiarowy bronzer Hoola, plus dodatkowo Gimme Brow Plus w pojemności Travel Size. Zestaw kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wartość to sześćset piętnaście. No i w mojej ocenie jest on bardzo fajny. Mamy tutaj bazę The Professional, czyli klasyk. Ja tą bazę uwielbiam. Mamy pełnowymiarowy tusz do rzęs, który na pewno każdy zużyje. Jeśli chodzi o tusze z Benefitu, przetestowałam chyba w życiu trzy. No i powiem Wam, że były po prostu ok. Nie były one rewelacyjne, więc dla mnie żadna różnica, czy byłby Bad Gal Bang, czy byłby jakiś inny, no to dla mnie tutaj różnicy to nie robi. Bronzer Hoola, oczywiście klasyk, no i Gimme Brow Plus, również klasyk, obydwaj moi ulubieńcy. Trzeci zestaw jest troszkę mniejszy, nie ukrywam, że również mnie bardzo ciekawi i zastanawiam się, czy go sobie nie kupić. Mamy tutaj limitowaną wersję różu Terra, jest to wersja Spark, czyli rozświetlająca, jest to pojemność travel size i dodatkowo mamy pełnowymiarowy pędzel, taki wciągany do środka, czyli fajna opcja na podróż. Zestaw kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, wartość dwieście siedemdziesiąt osiem. Kolejny zestaw to same pełnowymiarowe produkty. Mamy tutaj róż w kolorze Shelly, mamy spray utrwalający, uwielbiam, również Wam go serdecznie polecam. Mamy tusz do rzęs oraz mamy kredkę do brwi. Cena zestawu trzysta piętnaście złotych, wartość sześćset sześćdziesiąt dwa. Jeden z bardziej opłacalnych zestawów. Tutaj po prostu zależy, czy takich kosmetyków potrzebujecie, czy ta zawartość Wam się podoba. Czwarty zestaw to troszeczkę mniejsza opcja, myślę, że fajna na przetestowanie. Ja ten zestaw zamówiłam sobie ostatnio na Cult Beauty. Mamy tutaj spray trzydzieści mililitrów oraz bazę pojemność Travel Size siedem i pół mililitra. Jest to baza The Professional wersja Light. Wartość sto sześćdziesiąt dziewięć, cena osiemdziesiąt dziewięć. Szósty zestaw jest większy, tutaj już mamy same pełnowymiarowe produkty. Są tutaj cztery kosmetyki, baza The Professional, Brow Setter utrwalający do brwi, tusz do rzęs oraz bronzer Hoola. Cena trzysta dwadzieścia dziewięć, wartość sześćset osiemdziesiąt dwa, także naprawdę bardzo fajny zestaw. Siódmy zestaw to paleta do twarzy, trzy pełnowymiarowe produkty, rozświetlacz Cookie, bronzer Hoola oraz róż Terra. I powiem Wam, że gdybym nie miała rozświetlacza i bronzera, to na pewno bym tą paletkę kupiła, bo się mega opłaca. Jej cena to dwieście trzydzieści pięć złotych, wartość pięćset dwadzieścia siedem. Także jeżeli mieliście ochotę przetestować jakieś kosmetyki z Benefitu do twarzy, no to myślę, że to jest rewelacyjna opcja.
Przechodzimy sobie do Charlotte Tilbury i tutaj moim zdaniem jest na razie jeden fajny zestaw. W zestawie mamy trzy mini pomadki, zestaw kosztuje sto czterdzieści pięć złotych. Jeśli chodzi o jedną pełnowymiarową pomadkę, kosztuje ona sto pięćdziesiąt pięć, więc naprawdę spoko, jeżeli lubicie produkty do ust, to myślę, że jest to fajna opcja. Jeśli chodzi o kolory tych mini pomadek, to mamy klasyk, czyli Pillow Talk oraz mamy dwa kolorki, których nie kojarzę, ale wydają się naprawdę ładne, nie są zbyt ciemne, nie są takie mocno brązowe, są to naprawdę ładne, uniwersalne odcienie. Przechodzimy do marki pielęgnacyjnej doktor Jart i tutaj moim zdaniem są dwa fajne zestawy. Po pierwsze zestaw Ceramidin. Ja taki podobny zestaw kupiłam chyba dwa lata temu i powiem Wam, że wszystkie produkty z tego zestawu mi się sprawdziły, a najbardziej spodobała mi się maska w płachcie. Naprawdę niesamowicie odżywcza, nawadniająca, nawilżająca maseczka. W zestawie mamy właśnie tą maseczkę, mamy krem piętnaście mililitrów, krem pod oczy pięć mililitrów oraz tonik dziesięć mililitrów, ale to nie jest taki stricte wodnisty tonik, tylko coś bardziej bogatszego, także ta pojemność jest bardzo mała, ale na kilka użyć wystarczy. Zestaw kosztuje sto dwadzieścia pięć złotych, wartość sto sześćdziesiąt pięć, także nie jest to jakaś super wartość, ale myślę, że kosmetyki w sam raz na przetestowanie, seria naprawdę fajna. Drugi zestaw to seria Cicapair, myślę, że bardzo dużo osób tą serię zna, jest to klasyk, jeśli chodzi o doktora Jarta. W składzie mamy krem pięć mililitrów, mamy maskę w płachcie, mamy krem korygujący, czyli ten z delikatnym kolorem, również pięć mililitrów oraz piankę do mycia twarzy trzydzieści mililitrów. Cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wartość sto dwadzieścia sześć. Także znowu nie jest to jakaś super przebitka cenowa, ale myślę, że jest to zestaw ciekawy, fajny dla osób, które chcą tą serię poznać i potestować. Przechodzimy sobie do Estée Lauder, no i tutaj oczywiście klasyczny kuferek, tym razem jego cena to sześćset dziewiętnaście złotych. Wydaje mi się, że w zeszłym roku był sporo tańszy. Ja go w zeszłym roku kupowałam, ale ja go kupowałam ze zniżką i wyszło chyba niecałe cztery stówki, także w ogóle mega. No w tym roku dosyć dużo, ale ze zniżką te dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent wychodzi naprawdę spoko. Wartość kosmetyków ponad dwa tysiące. Drugi całkiem fajny zestaw to zestaw z pomadkami. Mamy tutaj trzy pomadki plus kosmetyczkę. Jeśli chodzi o cenę dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, wartość pięćset dziewięć, bo jedna pomadka kosztuje w cenie regularnej sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Także to jest stricte zestaw dla pomadkomaniaczek. Myślę, że fajna opcja na prezent. Ostatni zestaw ze Estée Lauder, który moim zdaniem jest najfajniejszy, najbardziej się opłaca, to zestaw Glow. Ja go kupiłam już jakiś czas temu, kupiłam go na prezent mikołajkowy. Wydaje mi się, że ten zestaw nie jest stricte świąteczny, bo on wyszedł już jakiś czas temu, ale naprawdę jest super. W składzie tego zestawu mamy dwa kremy Revitalizing Supreme Plus po piętnaście mililitrów, z tego co pamiętam. Tak, piętnastki. Mamy krem pod oczy Revitalizing Supreme Plus pięć mililitrów oraz mamy serum Advanced Night Repair siedem mililitrów.
Cena tego zestawu to sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, wartość pięćset jedenaście. Także jeżeli macie w rodzinie fanów, fanki marki Estée Lauder, no to myślę, że jest to fajna opcja, bo jest tych kosmetyków sporo, są one całkiem fajne, jeśli chodzi o pojemności, a przy tym cena jest naprawdę dosyć korzystna. Przeskakujemy do Fenty Beauty, no i tutaj oczywiście klasyk, zestaw błyszczyków, trzy pełnowymiarowe błyszczyki, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, wartość dwieście osiemdziesiąt trzy złote. W zestawie mamy błyszczyk Fenty Heat, Fenty Glow oraz Fenty Cream, także trzy różne błyszczyki. Jeżeli jesteście fankami, no to myślę, że to jest super opcja, ale też fajna opcja do podziału, żeby sobie na przykład kupić na trzy osoby. Bardzo fajna cena. Drugi zestaw z Fenty, który moim zdaniem jest wart uwagi, jest to zestaw dwóch mini pomadek i są to te pomadki, tylko nie mamy tutaj wyjmowanego wkładu, mamy po prostu mini opakowania, wyglądają tak samo, ale są mniejsze. Dwa kolory, zestaw kosztuje sto dziewięć złotych. Myślę, że wartość jest troszeczkę wyższa, także jeżeli lubicie te kremowe pomadki, no to myślę, że ten zestaw jest naprawdę spoko. Jeśli chodzi o pełnowymiarowy produkt, to tutaj musimy kupić oddzielnie pomadkę, oddzielnie etui, więc wychodzi to dosyć drogo. A taki zestaw mamy już gotowy, mamy dwie pomadki właśnie w takich mini etui. Dalej marka siostrzana Fenty, czyli Fenty Skin. No i tutaj na razie mamy jeden fajny zestaw. Jeśli chodzi o cenę dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, wartość trzysta sześćdziesiąt osiem. W zestawie mamy żel do mycia twarzy czterdzieści pięć mililitrów, mamy peeling kwasowy plus make-up, peeling ma trzydzieści mililitrów, więc jest to produkt pełnowymiarowy. Mamy tonik Fat Water pięćdziesiąt mililitrów oraz krem z S P F trzydzieści trzydzieści mililitrów. Myślę, że jest to dosyć uniwersalny zestaw, fajna opcja dla fanów marki, ale też fajna opcja dla osób, które chcą markę poznać, chcą te kosmetyki przetestować. Dalej marka Fresh, no i tutaj również wybrałam jeden zestaw. W zestawie mamy tonik sto mililitrów, krem pięćdziesiąt mililitrów, żel do mycia twarzy pięćdziesiąt mililitrów oraz takie wodne, wodno-żelowe serum dwadzieścia mililitrów. Cena dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wartość czterysta trzydzieści osiem. Nie ma co się oszukiwać, marka Fresh jest dosyć drogą marką, także ten zestaw nie jest jakiś super tani, no ale mamy tutaj pełnowymiarowy krem, który mniej więcej około dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje, no a zestaw kosztuje trzysta. Także jeżeli lubicie markę Fresh, myślę, że z jakimś większym rabatem jest to całkiem fajna opcja. Marka Hourglass, no i tutaj standardowo palety z produktami do twarzy. W tym roku mamy zestawy sześciu produktów, cena czterysta dziewięć złotych, wartość produktów sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Są to po prostu pojemności travel size, takie wiecie, mini pudry. Paletki wyglądają przepięknie. W zeszłym roku polowałam na te paletki, ale obudziłam się troszkę za późno, no i nie udało mi się ich kupić. Myślę, że w tym roku na którąś z palet się skuszę, no ale poczekam na Black Friday i na jakiś fajny rabat. Dalej marka Huda Beauty i zaczniemy od zestawu, który nie jest zestawem stricte świątecznym, ale myślę, że to jest super opcja na prezent dla pomadkomaniaczki. W zestawie mamy pełnowymiarową pomadkę, mamy mini konturówkę do ust oraz mini błyszczyk i to jest wersja limitowana. Zestaw kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych, dodatkowo mamy przepiękną złotą puszkę. Sama pomadka pełnowymiarowa kosztuje około sto sześćdziesiąt, także myślę, że zestaw naprawdę się opłaca.
Dalej mamy dwa zestawy stricte świąteczne w kosmetyczkach. W takim zestawie mamy paletę cieni, jest to pełnowymiarowa paleta z serii Nude Obsessions. Mamy mini tusz do rzęs, jest to pojemność travel size oraz mamy pełnowymiarową pomadkę z serii Cream. Jeśli chodzi o cenę sto dziewięćdziesiąt pięć złotych, wartość trzysta sześćdziesiąt trzy plus dodatkowo mamy całkiem fajną kosmetyczkę, także myślę, że zestawy są naprawdę opłacalne. Przechodzimy sobie do marki Innisfree i tutaj mamy zestaw z trzema produktami nawilżającymi. Są to kosmetyki z zieloną herbatą. Mamy tutaj piankę do mycia twarzy, mamy serum oraz mamy krem. Ja ten zestaw kupiłam wcześniej, bo stwierdziłam, że jest na tyle fajny, że może się szybko wyprzedać, tym bardziej, że cena jest bardzo niska, bo on w cenie regularnej kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych, a pamiętajmy, że na Black Friday będzie można go złapać z fajnym rabatem. Także mamy tutaj piankę dwadzieścia mililitrów, naprawdę duże serum trzydzieści mililitrów oraz krem dwadzieścia mililitrów. Dalej marka Laneige i moim zdaniem te zestawy są jednymi z lepszych w tym roku. Bardzo fajne zestawy ma marka Ole Henriksen, do której zaraz przejdziemy, marka Too Faced, ale Laneige naprawdę ma super zestawy. Nie są one jakoś bardzo opłacalne, ale zawartości są naprawdę świetne i bardzo ciekawe. Pierwszy zestaw to balsam plus mini maska i tutaj mamy cenę balsamu osiemdziesiąt dziewięć złotych, także maskę mamy gratis. Co prawda maska ma trzy mililitry, ale powiem Wam, że to jest niesamowicie wydajny produkt. Ja tą maseczkę zużywałam ze dwa miesiące, jak nie dłużej. Tego kosmetyku jest naprawdę sporo. Wydaje się, że jest tego mało, bo tutaj mamy tak naprawdę pusto na dole, ale ta maseczka jest tak wydajna, że taki słoiczek starczy Wam na bardzo, bardzo długo. Także myślę, że ten zestaw naprawdę jest ok. Drugi zestaw to balsam ujędrniający cztery w jednym plus serum dwa razy pięć mililitrów i jest to serum do twarzy. I powiem Wam, że na ten zestaw na pewno będę polować, bo ten balsam ujędrniający do ust mnie mega ciekawi, ale tego serum również jestem ciekawa. Także na pewno się zainteresuję. Trzeci zestaw od Laneige to zestaw z maseczkami i moim zdaniem jest on totalnym sztosem. Myślę, że bardzo szybko się może wyprzedać. Na szczęście ja już go kupiłam, czeka na mnie na poczcie, złapałam go z rabatem minus dwadzieścia pięć procent. W składzie mamy pięć takich mini maseczek, mini słoiczków, każdy ma inny zapach, inny smak, więc super opcja na przetestowanie i naprawdę nie musicie sobie kupować takiego pełnowymiarowego słoika tej maski, bo ona mi chyba starczy na wieki wieków. Tutaj mam dwadzieścia gramów. Taki słoiczek jest naprawdę niesamowicie wydajny, więc łapcie te zestawy z maseczkami, bo to jest naprawdę świetny produkt i w mojej ocenie nawet w cenie regularnej warto ten zestaw kupić. Co prawda ta wartość nie jest super wysoka, ale bierzmy pod uwagę to, że mamy tutaj pięć różnych opcji masek do przetestowania i to jest naprawdę spoko sprawa. Przechodzimy sobie do ostatniego zestawu z Laneige i tutaj mamy zestaw do twarzy, zestaw nawilżający.
Pianka do mycia trzydzieści mililitrów, tonik trzydzieści mililitrów, krem dwadzieścia mililitrów oraz serum dziesięć mililitrów. Ja testowałam krem i powiem Wam, że był naprawdę rewelacyjny. Zestaw kosztuje sto czterdzieści pięć złotych, wartość sto siedemdziesiąt osiem, więc nie jest to jakaś super przebitka, ale myślę, że naprawdę spoko opcja, jeżeli macie ochotę przetestować pielęgnację z Laneige. Lecimy z marką Moroccan Oil, no i pokazał się zestaw, który ostatnio kupiłam na Notino. W zestawie mamy olejek dwadzieścia pięć mililitrów oraz maseczkę siedemdziesiąt pięć mililitrów. Sam ten olejek kosztuje w cenie regularnej osiemdziesiąt dwa złote, a jeśli chodzi o ten zestaw, kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych na Sephorze. Na Notino on kosztował chyba coś koło pięćdziesięciu ośmiu, sześćdziesięciu. Ja go kupiłam jeszcze z jakąś zniżką, więc w ogóle wyszło super. Niestety na Notino te zestawy na ten moment są wyprzedane, ale myślę, że na Black Friday z jakimś fajnym rabatem, nawet na Sephorze, będzie warto ten zestaw upolować. Przeskakujemy sobie do marki NARS i tutaj mamy zestaw z trzema klasykami: bronzer Laguna, róż Orgazm oraz tusz do rzęs i tutaj mamy trzy pojemności travel size. Jeśli chodzi o cenę dwieście dwadzieścia pięć złotych, wartość dwieście siedemdziesiąt jeden, więc to też nie jest jakaś super przebitka, ale z rabatem myślę, że naprawdę spoko zestaw. Dalej Natasha Denona i na razie mamy tylko jedną nowość świąteczną, Baby Gold Mini. Jest to po prostu mini paletka z trzema cieniami. Cena regularna osiemdziesiąt pięć złotych, więc tak średnio, ale jeśli będzie fajny rabat, na przykład trzydzieści procent, no to myślę, że tą paletkę warto będzie upolować. Marka Olaplex i tutaj naprawdę świetny zestaw do włosów w bardzo dobrej cenie. W zestawie mamy krem odbudowujący szóstka sto mililitrów, olejek trzydzieści mililitrów oraz serum odżywcze dziewiątka dwadzieścia mililitrów. Cena dwieście dziewięć złotych, wartość trzysta dwadzieścia sześć. Także tutaj przebicie cenowe jest troszeczkę większe, tym bardziej jeżeli wpadnie jakiś rabat, no to za te sto sześćdziesiąt złotych myślę, że ten zestaw jest naprawdę wart uwagi. Lecimy z pielęgnacją Ole Henriksen, no i tutaj zaczynamy od zestawu, który się mega opłaca i naprawdę polecam, jeżeli lubicie tą markę, jeżeli lubicie te konkretne produkty, albo jeżeli chcecie te produkty przetestować, bo ta marka Was interesuje, no to myślę, że to jest mega deal. W zestawie mamy Sirage Brightening Gel Cream, pojemność trzydzieści pięć mililitrów, a pełnowymiarowy kosmetyk to pięćdziesiąt mililitrów, także jest tego produktu naprawdę dużo. Miałam taką pojemność i ten krem starczył mi na sześć albo siedem miesięcy, był niesamowicie wydajny, świetnie działał, bardzo ładnie się zgrywał z makijażem, był bardzo lekki, bo jest to forma żel kremu, także jeżeli chcecie przetestować ten krem, no to to jest rewelacyjna okazja, polecałam Wam go nie raz, nie dwa na kanale. No i mamy do tego Lemonade Smoothing Scrub, jest to peeling z kwasami A H A, pełnowymiarowy. Cena tego peelingu to sto pięćdziesiąt pięć złotych, a jeśli chodzi o cenę zestawu, kosztuje on sto sześćdziesiąt pięć. Także wartość zestawu to trzysta piętnaście złotych, tak naprawdę krem wychodzi nam w gratisie. Myślę, że rewelacyjna opcja, z jakimiś rabatami na Black Friday to już w ogóle nie ma się co zastanawiać. W drugim zestawie mamy pełnowymiarowy krem peptydowy pięćdziesiąt mililitrów, mamy krem pod oczy siedem mililitrów, który wielokrotnie Wam polecałam.
Oraz mamy tonik sześćdziesiąt pięć mililitrów, pojemność travel size. Również Wam polecałam, moim zdaniem świetny produkt. Wartość zestawu trzysta osiemdziesiąt cztery, cena dwieście czterdzieści dziewięć. I ostatni zestaw z Ole Henriksen, który moim zdaniem jest naprawdę spoko. Krem peptydowy piętnaście mililitrów, także idealna opcja na przetestowanie i krem pod oczy siedem mililitrów. Cena sto dziewięć złotych, wartość sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Na pewno będę na ten zestaw polować, bo ten peptydowy krem mnie mega ciekawi. Przechodzimy do marki Origins i tutaj zaczynamy od zestawu, który już mam, który sobie kupiłam. Stwierdziłam, że jest na tyle fajny, że może się szybko wyprzedać. Mamy tutaj pięć maseczek, każda w pojemności piętnaście mililitrów, także wychodzi nam siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli pełnowymiarowa maska. W zestawie mamy same klasyki, maseczka Drink Up Intensive, mega nawadniająca, nawilżająca, odżywcza. Wielokrotnie Wam ją polecałam, jest to moja ulubiona maska od Origins. Mamy dwie maseczki oczyszczające, jedną z nich testowałam i co prawda nie do końca mi się sprawdziła, ale nie powiem też, że jest jakaś super zła. Mamy jakąś inną wersję tej maski oczyszczającej, także tej jestem bardzo ciekawa. Mamy maskę kojącą, tej maski nie znam, będę musiała poczytać, co to jest za seria. Także myślę, że fajna opcja na przetestowanie, ale też fajny zestaw dla osób, które markę Origins lubią. Zestaw kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Klasycznie maseczka siedemdziesiąt pięć mililitrów kosztuje około stu czterdziestu. No a tutaj mamy pięć różnych masek, to też jest plus, bo jak mówię, można sobie potestować. Drugi zestaw od Origins, który moim zdaniem jest najciekawszy, to pełnowymiarowa maseczka do ust serii Drink Up. Ja tą maseczkę mam, uwielbiam, już mi się kończy. I mamy dodatkowo jeszcze maskę do twarzy w pojemności trzydzieści mililitrów, czyli jest to pojemność travel size. Zestaw kosztuje sto dziewięć złotych, wartość sto pięćdziesiąt siedem. Dalej marka Rare Beauty i tutaj mamy trzy zestawy i moim zdaniem wszystkie trzy są świetne. Pierwszy zestaw to róże, jeden jest pełnowymiarowy, dwa w pojemności mini, ale te pojemności mini są całkiem duże, bo mamy tutaj trzy i dwa mililitra. Także zestaw naprawdę ciekawy i na pewno będę na niego polować. Drugi zestaw to pomadka plus konturówka, tutaj mamy produkty mini, myślę, że spoko opcja na przetestowanie. I trzeci zestaw to tusz plus eyeliner, dwa produkty pełnowymiarowe. Jeśli chodzi o cenę zestawu róży sto czterdzieści pięć złotych, zestaw pomadek sto dziewięć złotych, zestaw tusz plus eyeliner sto czterdzieści dziewięć złotych. Lecimy sobie z marką Rituals i tutaj powiem Wam, że co roku te zestawy są bardzo podobne, także nie chcę się powtarzać. Pokażę Wam tylko jeden zestaw, który najbardziej mnie zainteresował. Jest to zestaw Szlachetny Bursztyn. W składzie mamy patyczki sto mililitrów, perfumy do pomieszczeń pięćset mililitrów, także naprawdę mega duże, mydło do rąk trzysta mililitrów oraz balsam do rąk sto siedemdziesiąt pięć mililitrów. Cena dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to zestaw taki bardziej premium, naprawdę przepięknie się prezentuje. W pełnej cenie raczej bym tego zestawu nie kupiła, ale z jakimś większym rabatem mogłabym się zastanowić. No i powiem Wam, że gdybym znalazła go pod choinką, to byłabym zadowolona. Naprawdę prezentuje się on przepięknie. Przechodzimy sobie do marki Tarte i tutaj mamy jeden mega zestaw, mega opłacalny zestaw z dwiema dużymi paletami cieni i jedną paletę świąteczną do twarzy.
Zaczniemy sobie od zestawu palet. Mamy tutaj dwie palety po osiemnaście cieni. Cena dwieście trzydzieści dziewięć złotych i na Black Friday na sto procent będę na ten zestaw polować. A jeśli chodzi o paletę, mamy tutaj pięć róży oraz bronzer. Prezentuje się ona przepięknie. Już ją sobie zamówiłam, także czekam, aż do mnie przyjdzie. Złapałam ją ze zniżką minus dwadzieścia pięć procent, także mega cena. Jeśli chodzi o cenę regularną, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i myślę, że ta cena i tak jest atrakcyjna. I na pewno test tej palety będzie niedługo na kanale. I co do marki Tarte, mamy jeszcze jeden fajny zestaw. Tych zestawów jest więcej, ale jak mówiłam, wybierałam moim zdaniem najlepsze. W zestawie mamy korektor Shape Tape pięć mililitrów, mały tusz do rzęs oraz mały balsam do ust. Cena sto trzydzieści pięć złotych, więc naprawdę się opłaca. Mamy tutaj korektor w pojemności pięć mililitrów, więc naprawdę sporo. Mamy tusz Travel Size oraz balsam Travel Size. Lecimy z marką The Inkey List. Tutaj mamy jeden fajny zestaw. W zestawie mamy balsam oczyszczający z owsem pełnowymiarowy sto pięćdziesiąt mililitrów, krem pod oczy z kofeiną pełnowymiarowy oraz krem nawilżający również pełnowymiarowy pięćdziesiąt mililitrów. Także mamy trzy produkty pełnowymiarowe. Cena sto trzydzieści pięć złotych, wartość około sto sześćdziesiąt. Nie jest to jakaś duża przebitka, ale myślę, że jeżeli mieliście ochotę przetestować te konkretne produkty, no to jednak jest to cena troszkę niższa. No a na Black Friday może jeszcze dodatkowo złapiecie jakiś rabat, więc wtedy zestaw będzie bardziej opłacalny. Ostatnia marka to Too Faced i tutaj na razie nie wyszło jakoś bardzo dużo zestawów, a jeśli chodzi o te, które wyszły, moim zdaniem dwa są rewelacyjne i naprawdę warte uwagi i jak widzicie, już je wcześniej zamówiłam. Złapałam te zestawy z rabatem minus dwadzieścia pięć procent na ostatniej promocji, także naprawdę bardzo się opłacało. Pierwszy zestaw to zestaw dwóch pełnowymiarowych tuszy Better Than Sex. Ten tusz był kiedyś jednym z moich ulubionych, kupowałam sobie ten tusz nagminnie, chociaż był drogi, to naprawdę warto było wydać na niego kasę. Tutaj mamy dwa pełnowymiarowe tusze oddzielnie zapakowane, czyli idealna opcja na prezent, ale też fajna opcja, żeby kupić z kimś na spółkę taki zestaw. Zestaw kosztuje sto czterdzieści pięć złotych, wartość to trzysta dwadzieścia, także płacimy za niecały jeden tusz, no a mamy dwa. Drugi zestaw to błyszczyki powiększające usta Lip Injection Maximum Plump. Ja mam ten środkowy błyszczyk właśnie w tej pojemności Travel Size, prawie go zdenkowałam, bardzo go lubię. No a tutaj mamy dodatkowo do tego klasycznego dwa błyszczyki, chyba w wersji świątecznej, bo powiem Wam, że na stronie tych kolorów nie widziałam. Mamy tutaj kolor Butter Croissant, mamy Creme Brulee oraz właśnie ten oryginalny. Błyszczyk wygląda tak, dwa i osiem mililitra, także pojemność Travel Size. Mamy tutaj trzy tego typu produkty. Jeśli chodzi o cenę regularną takiego błyszczyku, jest to dziewięćdziesiąt dwa złote. Zestaw kosztuje sto sześćdziesiąt pięć, wartość to dwieście siedemdziesiąt, także jeżeli lubicie te błyszczyki, to myślę, że jest to super opcja. Znowu można kupić sobie na spółkę, można się z kimś podzielić, ale można też zostawić dla siebie. Ja zostawiam te produkty dla siebie. Podejrzewam, że ten film będzie dosyć długi, ale chciałam dokładnie wszystko policzyć, wszystko Wam pokazać, opowiedzieć Wam o tych produktach, powiedzieć, czy je testowałam, czy je znam i jak mi się one sprawdziły.
Także mam nadzieję, że film okaże się pomocny przed nadchodzącą promocją Black Friday w Sephorze. Jeżeli skusiliście się już na jakieś zestawy świąteczne w Sephorze, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, na co się zdecydowaliście i napiszcie też w komentarzach, na co będziecie polować na nadchodzącej promocji Black Friday. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!